Moi kochani, opieram to rozważanie w oparciu o dzisiejsze ranne orędzie, jakie Pan Bóg przekazał na utrzymanie nas na duchu w tym ogromnym zmaganiu o ludzkość. Z tego, co widzę, nie jesteśmy tu dla przypadku przysłani wykonać pewną konkretną miłość. Będę korzystał z pomocy pani Agusi, bo musimy ustalać obraz. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pytanie pani, zobaczcie zgodnie. Zaczynamy. Mój najlepszy ojcze, tak bardzo tęsknię za twoim głosem i nie wiem, jak czuje się twoje serce, czy zechcesz przemówić do mnie. Od paru dni pani Agnieszka już oczekuje na orędzie, stąd wczoraj przesilenie techniczne. To normalne życie, wszystko to, co macie w życiu codziennym, w małżeństwach, przyjaźniach, są to różne momenty, które trzeba przełamać. Stąd diabeł bardzo zły wszystko robił, żeby rozwalić moją kondycję ducha, żebym nie utrzymał tego ciężaru wczorajszego, dzisiejszego. Tak, moja córko, jestem tu zawsze. Bądź błogosławiony, bądź łaskawy. Niech twoje serce rozpromieni się dzisiaj. Opowiedz mi o nim, proszę, posłuchaj. Moje najdroższe dziecko, posłuchaj i daj mi wiarę. Nie zawodzę się na tobie, oczekuję wiele, ale i otrzymuję wiele, moja córko. Krocz spokojnie moją drogą i nie oczekuj cudów. Bo wczoraj ten duchowy kryzys pani Agnieszki, możecie się i tam już płacze, chce grupę na bok, no bo widzi świadectwa naszych ukochanych Libańczyków, cudów za króla, Matki Bożej z wybrotu za granicą, ludzie żyją tu wiarą, no a nagle diabeł porwał panią się, że ona nie daje świadectwa, że nie spełnia swojej roli, Bóg je zawiedzie. Mówię, nie, dziecko drogie, jest troszkę inaczej, ty jesteś ukryta pode mną. Weszłaś w moje kapłaństwo, tak jak każdy rycerz i nie patrzcie indywidualnie na swoje osiągnięcia, patrzmy inaczej. Bóg nas prowadzi, ukrył cię dziecko pod sztandarem Chrystusa, księdza Piotra i wszystko, co uważa, że coś się mi udało zrobić, to jest wszystko twoje. I dziecko się uspokoiło i Pan Bóg dał siłę. Dziś, moi drodzy, przyszło orędzie i moje dziecko jest pełne, pełne radości, choć musi nosić ten krzyż świadectw, o którym publicznie wam mówię, że otrzymanie orędzi to dzieci nie, że hulajnoga i skaczmy, jak to jest fajnie. To jest ogromny dzieci krzyż.
Największym cudem twojego życia jest wiara, zatrzymana i uchowana wśród wielkiego zniszczenia. Dzieci, wjechaliśmy w dolinę od Trypolis, gdzie wygnano tu wszystkich chrześcijan. Byli przekonani, że oni tu wszyscy wyginą. Są tu budynki, drogi na 2500, dzieci nad jakimi przepaściami, jakie kawałeczki pól, że oni tu potrafili przetrwać, wyganiani przez muzułman. Tu nie ma żadnego meczetu, nie ma tu są tylko sami chrześcijanie i to ci najbardziej ortodoksyjni Jakobini, którzy są z nami złączeni w Unii. Wiara uratowała tych tu ludzi. Wchodzimy do tej małej wioseczki, śpiewamy Ave Maria. Wszystkie chłopy stojące pobok śpiewają z nami Ave Maria. Gdziekolwiek jesteśmy, wszędzie widzimy figury, znaki. Nie ma domu, który by nie był opieczętowany jakimś znakiem Boga. Największym cudem twojego życia jest wiara zatrzymana i uchowana wśród wielkiego zniszczenia. XIX-wieczne, XVIII-wieczne zniszczenie tutaj mahometańskie dziś się przemieniło w zniszczenie konsumpcyjne, liberalne, materialistyczne, a w Kościele w modernizm katolicki. Bóg to nazywa wielkie, wielkie zniszczenie. Czy czujesz, jak ona kwitnie w twojej duszy? Tak, ona kwitnie. To jest wielka łaska. Chcesz więc więcej? Dobrze, otrzymasz więcej, ale ciesz się tą łaską, którą masz. Dziękuj za wiarę, którą posiadasz, bo dzięki niej twoje życie nabiera wartość. Dzieci, dziękujemy Bogu, że nasz polski naród jest katolicki. Taką jeszcze recenzję otrzymał w ostatnim komunikacie orędzie nasz naród. Stąd też Pan Bóg za chwilę rozpocznie wielkie dzieło na ziemi polskiej, bazując na wierze narodu polskiego. To mówiłem. Ten naród jest katolicki, więc do niego mogę mówić, bo on rozumie moją wolę. Życie człowieka, który nie ma wiary, jest bardzo smutne. Polega na nieustannej walce z rozpaczą, poczuciem bezsensu, prawem przemijania. Nie twoje. Twoja nadzieja jest zakotwiczona głęboko w przyszłość, która przybliża się do ciebie z każdą chwilą. Pani Agnieszka mi opowiedziała o wewnętrznym przeżyciu. Mnie na rano utrzymuje na dół. Księdza, ksiądz jak walec taki bezradny, a Bóg jest dziś taki dynamiczny. Ja wziąłem do ręki kotwicę, macha, macha i śmignąłem do nieba. I Pan Bóg mi pokazał, że w tej chwili się niczego nie bójcie. Wasza wiara jest zakotwiczona mocno w niebie. Bóg każdego z nas trzyma już na linie, bo wiara to już jest perła, którą tak trudno znaleźć w świecie.
Nie twoja. Twoja nadzieja jest zakotwiczona głęboko w przyszłości, która przybliża się do ciebie z każdą chwilą. Ta przyszłość to oglądanie twarzą w twarz Boga, a więc posiadanie najwyższego stopnia szczęścia na wieczność. Rozważaj to, co cię czeka. Ten świat usuwa się spod twoich stóp, ale kiedy twoja kotwica wbita jest głęboko w rzeczywistość nieprzemijającą, nie ma to znaczenia ani mocy nad twoim sercem. Nie rozczulamy już się nad tym światem, dzieci. On się rozwala, rozumiecie? Żadnych komunikatów portalowych, rozumiecie? Wiecie, czemu była taka walka wyrżnąć sraczkę apokaliptyczną na szeregach? To nie jest plan Pana Boga, rozumiecie? Że tam coś nie. To się usuwa spod nóg, to nie ma w ogóle znaczenia dla nas. Żyje w twoim... To nie ma znaczenia ani mocy nad twoim sercem. Pozostaje ono wolne. Żyje w twoim sercu. W twoim sercu z wielkim rozmachem. Rozdaje moje łaski. Pełen jestem łaski, aby zalewać ją, zlewać ją do twojej duszy. Bóg dał to takie ogromne umocnienie wierze nas na tej pielgrzymce, a później w swoim stylu zaczyna. Mów. Bo chcesz mi coś powiedzieć. Mów, co chcesz mi powiedzieć. Pani Agnieszka językiem dyplomatycznym dziękuję za moją wiarę, za to, że cię kocham. Co jeszcze? Proszę o błogosławieństwo Matku. I tu chodzi o błogosławieństwo dla tej misji, która się rozpocznie za pół godziny. 2:30 będziemy już w kościółku na wytrwałej modlitwie. Zachęcam wszystkich do czuwania z nami modlitewnego. W Polsce w 2:30 rozpocznie się interwencja Boga w naszej ojczyźnie. Bezpośrednia. W życie naszej ojczyzny. Tak, uczynię to. Otrzyma moje błogosławieństwo. Bo błogosław, tu jest znowu wymieniona osoba w tym wszystkim, to kiedyś będziecie wiedzieli, jak się będziemy radowali zwycięstwem. Tak. Potrzebuję jej i otrzyma. Ten bohater, ta osoba, to zdarzenie otrzyma ogromne błogosławieństwo. Coś jeszcze? Pan Bóg się tak rzadko pyta pani Agnieszki, żeby wyciągnąć z niej wszystko. Coś jeszcze? Mój Boże, jeśli zechcesz mi powiedzieć, czy planujesz jakieś pielgrzymki na przyszły rok? Słuchać uważnie. Nie jest tak źle. Może być źle finansowo, ale nie jest tak źle.
Mój Boże, jeśli zechcesz, powiedz mi, czy planujesz jakieś pielgrzymki na przyszły rok? Chcesz wiedzieć już teraz? Dobrze. Posłuchaj więc. Pierwszą wiesz, bo zapowiedziałem ci już dawno. My o niej wiemy już od stycznia. Przez Matkę Bożą. Jak byliśmy tam z panią, panią Augusią w Częstochowie, prywatnie. Puściłem dziecko na godzinę, a idź za kratę, ja zostałem z tyłu kaplicy. Proszę księdza, Matka Boża coś powiedziała. Fajnie. Więc teraz to Bóg mówi, to już o tym wiesz od dawna. Pojedziecie do Fatimy, aby modlić się za wszystkich muzułmanów. Oni to wybrani na narzędzie pomsty, to jest pomsta Boga dla chrześcijan, mogą za pośrednictwem, słuchać uważnie, bo to jest nieprawdopodobne wydarzenie, Bóg im pokrzyżuje wszystkie plany. Mogą za pośrednictwem najłagodniejszej przemiany, za pośrednictwem najłagodniejszej, chodzi o Matkę Bożą, Bóg ją tak nazywa, przemienić się w narzędzie łaski. Ale to jeszcze pełnia za chwilę przyjdzie. Świadomości. Czy wiesz, co mam na myśli? Nasze dziecko trafia w dychę. Wielkie nawrócenie? Takie wielkie jak nawrócenie Indian w Meksyku. Skąd dziecko takie rzeczy wie, rozumiecie? Skąd to dziecko nas prowadzi Duch Święty? To jest dialog Boga z Bogiem. Wielkie nawrócenie. Tak wielkie jak Indian w Meksyku? Tak. Właśnie takie. Módl się o takie nawrócenie ich wszystkich. Chodzi muzułman. Dobrze. Słuchać uważnie. Teraz druga pielgrzymka. Chcę, abyście pojechali jeszcze raz do Meksyku w tej samej intencji. Bo Matka Boża w Meksyku nawróciła Indian, rozumiecie? Bez przygotowania. Rekordowe chrzczenie, 17 tysięcy Franciszka mimo na dzień.
Dzieci, my te studnie głębinowe, te pompy, co mamy, świece. Dzisiaj ogłaszam również fundację, bo mamy dwie świece Nawrócenia Żydów. Ogłaszam fundację ku czci Matki Bożej, 6 świec woskowych, nie byle jakich, woskowych, cena 900 zł na dzień dzisiejszy, do chrztu muzułmanów. Bo my będziemy to chrzcili pompami, oni zjadą do Grzeni też. Uruchomimy studnie głębinowe, stąd rozumiecie bitwę o kosmiczny ogród. Czemu walczę o wodę? Nie są potrzebne ilości ogromne, ogromne ilości wody. Dlaczego diabeł tak atakuje kosmiczny ogród? Dlaczego sąsiedzi, tu, nie tubylcy, tylko nie lepi, tak atakują? Tyle donosów, tyle komisji dzieci. Bo tam mam gdzie ich zgromadzić, rozumiecie? Ta druga pielgrzymka. Teraz druga pielgrzymka. Chcę, abyście pojechali jeszcze raz do Meksyku. W tej samej intencji. Dobrze. Po trzecie planuję pielgrzymkę do Gruzji. Będziecie dużo podróżować. Gruzja to wielka niespodzianka, o której opowiem ci później. Potem. Użyję jej do pewnych celów. Czyli Bóg użyje też Liban, dzieci. Rozumiecie, czemu Duch Święty natknął płaszcze? Czemu tu zaczął działać Chrystus, Król na tej ziemi, nasza figurka w cudzysłowie, zaczął działać nasz obraz, Matka Boża z Wykrotu? Rozumiecie, czemu wczoraj były te dwie osoby z Libanu? Dlatego rozumiecie, co się musiał utrudzić diabeł, żeby nam rozbić tam na górze szyki, żeby posłużył się jedną babą, która by ogłosiła: baby, jest sklep, idziemy kupować. Diabeł się bardzo was boi. Bardzo boi się rycerzy Chrystusa Króla. Episkopat Polski też się bardzo boi rycerza Chrystusa Króla i pisze list do wszystkich wyznań chrześcijańskich i biednych Libańczyków, którzy z naszych rąk biorą obrazki i dzieci otrzymali już płaszcze. Użyję jej, czyli Gruzji, do pewnych celów, a tobie dam udział w jej łaskach. My od roku z paniem Magusiem, jak piszemy, żarłocznie, jak włączamy chóry gruzińskie i słuchamy tych śpiewów gruzińskich, rozumiecie? Znam główny przebój Gruzji, gdzie od małego do starego wszyscy śpiewają go. Gdybym się skupił, to bym tą melodię otworzył.
To jest tak melodycznie, dzieci, to pan Tarejko, to wszystko płynie. Jakie są chóry chłopskie, chłopy, jak chłopy, jak śpiewają na kilka głosów. Jakie amplitudy wysokości głosów. Dzieci, to w głowie nie mieści. Poubierani podobnie jak tu moi po lewej. Podam wam, na jakiej to stronie jest, żebyście zaczęli już słuchać śpiewów gruzińskich. Są bowiem pewne narody, które są mi wybrane na narzędzia w świecie do zachowania mojej łaski na ziemi. Chcę, abyście je poznali, aby rozpoznać moją wolę. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.